Wisi, mości pułkowniku, jakem Czapliński wisi, a jeśli dotąd nie wisi, to będzie wisiał.
Nie wylewaj wać pan wina.
A czy waś go dostaniesz?
Już tam na niego moi ludzie na stepie czekają.
Nie wylewaj wać pan wina.
Chmielnicki twojej zasadzki uszedł i podążył na Sicz.
Nie może być.
A? To pan Skrzetuski go uratował, a twoich łotrzyków wyrżnął.
Jak to? Mimo listów gończych?
On o żadnych listach nie wiedział. Z Krymu wraca.
Pod straż pójdziesz. W dymy!
Powąchaj to waść.
Straże!
Mości panowie! Pan starosta wychodzi!
Opatrzyć nie trzeba? Znam się na tym.
Milcz, waszmość.
Oznajomijże mnie, panie Zagłobo, z panem namiestnikiem.
A i owszem, owszem, mości namiestniku. Oto jest pan Powsinoga.
Podbipięta.
Herbu zerwi pludry.
Zerwi kaptur.
Psich kiszek.
Z myszy kiszy.
Wszystko jedno, nie wiem, co bym wolał. Mysie czy psie kiszki. Jedno jest pewne, że w żadnych bym mieszkać nie chciał, bo to i usiedzieć tam niełatwo i wychodzić niepolitycznie. Mości panie, oto już tydzień piję za pieniądze tego oto szlachcica, który ma miecz równie ciężki jak trzos, a trzos równie ciężki jak dowcip.
Dałbyś wać pan pokój słuchać, chatko. Wiesz, waszmość, że herb mój zwie się Zerwi kaptur. O, jeszcze pod Grunwaldem przodek mój Stowejko Podbipięta tym oto mieczem trzech rycerzy zakonnych w kapturach jednym cięciem ściął. Król Jagiełło nadał mu herb Zerwi kaptur.
Rękę masz wać po przodku.
No i cóż z tego? Ślubowałem Najświętszej Panience żyć w czystości, dopóki za sławnym przykładem przodka mojego tym samym mieczem trzech głów od jednego cięcia nie zetnę.
I nie ściąłeś wać pan trzech głów?
Ot nie złożyło się. Szczęścia nie ma. A po dwie to nieraz bywało. Ale trzech nigdy. Od takiej zerwi kaptur ze mnie pośmiewisko dla ludzi, jak słusznie mówi pan Zagloba, co ja cierpliwie znoszę i Panu Jezusowi ofiarowuję.
A czystości waś dochowałeś?
Hej, Hanuś, hej, Kuntuś, nalej do szklanic. Chodź, nie, nie, nie uciekaj.
A krew się burzy.
Jeżeli waszmości trzeba by krwi upuścić, to ja mogę.
Rzędzian!
Przecie się na tym znam. Aha. Jakem tu szedł, panna mnie zatrzymała.
Jaka panna?
No jak to jaka kniaziówna? O!
Czemuż od razu nie powiedział?
O, Jezus. A bo to wasza miłość pytał.
Chłopie!
O! Ja nie jestem żaden chłop, jeno szlachcic. Choć ubogi.
Swój honor mam.
Rzekła ci co?
Niby kto? Spytała mnie, czy jeśli wasza miłość słowo powie, to czy można mu wierzyć.
A ty co?
Ja powiedziałem tak, że jakby wasza miłość przyobiecał mi konia, na którym jeżdżę, to bym od razu wiedział, że mój.
Bierz konia.
Ludzie gotowi, wasza miłość. Pora ruszać.
Trzemienego.
Da Bóg, niedługo się spotkamy. Rzędzian, boisz ty się śmierci?
Jak to? Co jegomość mówi?
Bo kto na sicz jedzie, ten nie wraca.
To czemu jegomość jedzie?
To już moja rzecz. Wrócisz do rozłogów.
Mój jegomość. Już ci śmierci się boję. Ale jegomości nie opuszczę, bo ja nie jestem jakiś chłop, tylko szlachcic. Chociaż ubogi.
Nie chcesz dobrowolnie, pojedziesz z rozkazu.
Choćby mnie jegomość zabił, nie pojadę. Co ja, Judasz jakiś jestem, żebym jegomości do śmierci wystawiał?
Jedź. Jedź. Dwakroć mi życie uratujesz. W Czehryniu weźmiesz konia.
Którego konia?
A choćby mojego.
No to trzeba jechać.
A ja jaśnie oświecony. Piję z hetmańskiej czarki. Jaśnie oświeconego. To jest nocnik, durniu. To tylko w nocy z niego pić można? Pan hetman Potocki do niego szczał. I srał. Łżesz. Krzywonos nie łże. Nawet pies sra na dworze.
Pan Zagłoba! Żyw, druh nasz i przyjaciel serdeczny! O, o, o.
Ale puszczaj weź, bo kości połamiesz, że też Bóg tyle dał ci w garści, a tak mało w głowie.
Oj, swoje zaczyna słuchać, chatko.
Ой, чого ж ти руку м'яту не колола, у, не колола? Чи ж ти свої білі ручки поколола, у, поколола? Білі ручки та й тіло усе, та й тіло усе, у, та й тіло усе. Ой, коли ж твої
O, rebelianci! Buntu wam się zachciało? Dyby każę zakuć, na pal podbijać! Teraz zapłacicie mi za wszystkie wasze zbrodnie!
Panie komendancie, to niewinni ludzie!
Precz to szelmy od Chmielnickiego!
Помилуйте, пане лицарю.
Litości, panie rycerzu.
Ми ж Хмельницького й на очі не бачили.
Chmielnickiego na oczy nie widzieliśmy.
Не губіть бідних людей.
Nie zabijajcie biednych ludzi.
У нас тут весілля.
Mamy tu wesele.
Випийте, добродію, здоров'я молодих, як Господь та Святе Письмо наказує.
Wypij zdrowie młodych, jak Pismo Święte nakazuje.
Jedno nie myślcie, że wam popuszczę, jak wypiję.
У нас тут весілля.
Niech ci Bóg pobłogosławi, jako i wszelkiej niewinności.
Амінь. Ой, чия ж то рука м'ята за водою, за водою, що поросла білим цвітом, за водою, за водою. Ой, чого ж ти руку м'яту не полола, не полола, чи ж ти свої білі ручки поколола, поколола, білі ручки та й ціло усе, та й ціло усе, та й ціло усе. Ой, коли ж твого Іванка гостю привезе, гостю привезе, Києва голубенька, Києва голубенька, лиха за каблуком, за каблуком, лиха дам, дам, лиха за каблуком, до лиха передам, ніж два прилуки, до ходила, за каблуки дам, лиха за каблуком, за каблуком, лиха.
W imię Ojca, Syna, jestem w piekle.
Witaj, waszmość. Nie poznajesz mnie? Hmm? Panie szlachcic.
Poznaję.
A.
Jak zdrowie?
Nieźle, nieźle. Od czasu jakoś mnie w rozłogach kurował. A teraz ja się tobą zajmę.
Він знає.
On wie, że jeśli mnie tknie,
Якщо пальцем мене зачепить, отаман йому подякує.
ataman mu podziękuje.
Pije!
Сучий син!
Chodźcie no tutaj, kuwyle dzieci! Braty jego Podajcie rycerską rękę pana Zagłoby! Szubienicy! Odpowie! Syn! Zagłoby wam się zachciało! Skurczybyki!
Zerwać strzechę, brać żywcem.
A sam nie łaska pójść no tutaj, chamie. Boi się rycerza parobków. Eee! Bóg nagrodził męstwo.
Jesteś wać pan pewien?
Przecież mi to sam Bohun powiedział.
Że też uszedł z moich rąk.
Jakem go przycisnął, tak zaraz stracił rezon, zmieszał się i wygadał wszystko, jak na spowiedzi.
Ech, nie jeden by się z waszmością na rozum zamienił.
Jeno ja bym się nie z każdym mieniał. Jak zdrowie? Na miłość boską, panie Michale, staraj, że się. Ja sobie z tym zbójem nie dam rady.
To czemuś go waszmość wyzwał?
Słowo się rzekło.
Wychodź, panie szlachcic, bo mi do tego knura spieszno. No co, gotów pan? Panie rycer.
Gotów.
W imię Boże, zaczynajcie! No to żeśmy Bohuna usiekli.
My?
Chryste, panie! Ratunku! Ratunku! Puszczaj, chamie! Puszczaj, chamie! Do zdrowia daruję! Puszczaj! Puszczaj, chamie! Chorągiew!
Zdobyłem! Zdobyłem chorągiew! Nie znałem swojego męstwa. Macie chamy szczęście, że nie jestem w szarży! Zdobyłem chorągiew w tej bitwie! Trzech rzeczy potrzebuje moje męstwo. Jeść dobrze, pić dobrze i wyspać się dobrze. No przynajmniej spać choćby, skoro ni jeść, ni pić, nie ma czego.
Bez rozkazu? Służby waść nie znasz?
Panie Michale, mniejszy się od sikory, to się pożywisz ziarnkiem prosa i naparstkiem napijesz, ale ja Bogu dziękuję, że mnie kura nie zadnią nogą z piasku wygrzebała, tylko niewiasta urodziła.
Mam ja tu manierzynę. Ale kiedy mnie kura z piasku wygrzebała, to myślę, że i gorzałka tak nikczemnej persony nie będzie waści smaczna. W twoje ręce, Janie.
Ej, no, przechera z siebie! Panie Michale, ale żołnierz setny i to masz do siebie, że sobie od ust odejmujesz, a drugiemu oddajesz.
Nie chciałem cię krzywdzić. Weź od pana podbipięty.
Co, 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 co wać pan robisz? Co wać pan robisz? Zostaw! Kiszki masz za długie, to leje i leje.
Toż ledwom co przychylił.
Do jutra mamy spokój, mości panowie. Ja wam to mówię.